Cześć i zapraszam Was dzisiaj na fazę grupową Ligi Mistrzów. No, przed nami bardzo trudne spotkanie. Lazio Rzym podejmie u siebie Atletico Madryt, więc klub z Włoch kontra klub z Hiszpanii. No jeśli chodzi o to spotkanie, to było właśnie we wtorek. Ja wam troszeczkę o dzień e, trochę później e, nagrywam. No ale ze względu na to, że po prostu telewizora nie miałem. Jak pamiętacie z tych shortsów, co yy, wrzucałem nagrania z Wrocławia, no to właśnie, właśnie taka była sytuacja niestety. No ale teraz mam już yy, nowy telewizor, więc yy, mogę dla Was w końcu nagrywać. No jeden dzień później to myślę, że chyba yy, wybaczycie mi. No i przed nami jest bardzo ciężkie spotkanie dla obu ekip, aczkolwiek we wtorek właśnie padł remis jeden do jednego w grupie, już Wam mówię jakiej, w grupie E. W tej grupie jest Feyenoord, Celtic Glasgow, no i właśnie Lazio Rzym, no i Atletico Madryt. Więc kto tutaj wygra, nie wiem. We wtorek był jeden jeden. Zobaczymy, jak będzie w finale. Ja będę, czy w finale, przepraszam za, za błąd. W fazie grupowej Ligi Mistrzów oczywiście. Ja będę grał Lazio Rzym przeciwko właśnie Atletico Madryt, więc no, to na pewno nie będzie łatwy pojedynek. Widzimy się po pierwszej połowie meczu, a ten mecz będzie komentował Tomasz Smakowski i Jacek Laskowski. A spotkania Ligi Mistrzów wszystkie są na Polsat Sport Premium, więc czy jeden, czy dwa, czy trzy, czy cztery, wszystko jest na Polsat Sport Premium. No i przechodzimy do pierwszej połowy spotkania.
Halo, halo, ze Stadionu Olimpijskiego w Berlinie. Witamy widzów przed telewizorami. Przez najbliższe półtorej godziny towarzyszyć Państwu będą na dwa głosy Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Wreszcie się doczekaliśmy, proszę Państwa. Wracają najlepsze europejskie rozgrywki. Znów możemy się emocjonować UEFA Champions League. Dziś pierwszy mecz fazy grupowej tegorocznej edycji. To, co już, Jacku, wiemy na pewno, to to, że czeka nas spotkanie w rozmiarze X X L.
Każdy mecz w fazie grupowej jest ważny. Trzeba regularnie gromadzić punkty i grać swoje, nie oglądając się na rywali. Liczę na dużo dobrych piłkarskich emocji.
A na ekranie jedenastka pierwszej z ekip. Zdecydowali się na grę jeden cztery trzy trzy z tradycyjnymi skrzydłowymi.
Tomek, przede wszystkim pytanie, czy skrzydłowi będą wymieniać się pozycjami i schodzić do środka, czy raczej grać wzdłuż linii i wrzucać piłki na dziewiątkę? Skoro tradycyjni, to pewnie to drugie, a to by oznaczało sporo ofensywnych wejść bocznych obrońców.
Spójrzmy, jakim składem postanowił zagrać w tym meczu trener Atletico. Będą zapewne grać w swoim charakterystycznym stylu, czyli zakładać regularnie wysoki pressing.
Jeśli wszyscy wiedzą, co robią, to potrafi być bardzo skuteczna taktyka. Zanim drużyna przeciwna przejdzie od ustawienia obronnego do ofensywnego, już musi się martwić, żeby piłki nie stracić.
Tu i teraz właśnie rozpoczęli batalię w tegorocznych rozgrywkach UEFA Champions League. De Paul. Nic z tego nie będzie. Przechwyt. Felipe Anderson. Urywa się kryciu. Immobile! Niezłe otwarcie, ale szkoda, że nie zostało zwieńczone golem.
Taka nieskuteczność może się na nich zemścić.
Jestem przekonany, że podczas odpraw taktycznych z wykorzystaniem wideo trener rywali wiele miejsca... Po...
Zaraz, zaraz, z tego musi być gol.
Jak można nie sfinalizować takiej okazji? Wystarczyło trafić w bramkę.
Tutaj chyba w grę wchodziła zła decyzja. Można było przymierzyć zamiast uderzać na siłę.
I teraz obrońca wyjaśnia sytuację po wrzutce. Chcieli przytrzymać piłkę, ale nie wyszło. Świetnie go teraz wypuścił. Griezmann stanie przed szansą. Bramkarz opuścił posterunek. Wystarczyło trafić między słupki. Gol to gol.
Mamy tę bramkę jeszcze raz. Wydaje mi się, że defensywa mogła tu zrobić więcej, żeby uchronić zespół przed stratą bramki.
No to mamy jeden do zera.
Ciro Immobile. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Ciro Immobile przy piłce. Wyczuł intencję, blokuje. Mamy gwizdek i po tym przewinieniu sędzia wskazuje na jedenastkę. Czy wyrówna z karnego? Tak jest! Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z jedenastego metra. Piłka w siatce. Mamy remis. jeden do jednego. Piłka przekroczyła linię boczną. Out. Felipe Anderson. Piłkę przyjmuje Luis Alberto. Nieodpowiedzialne zachowanie teraz. Za łatwa strata. Morata. Piłka do nogi Moraty. Bez wątpienia. Było przewinienie. Będzie rzut wolny. Felipe Anderson. Ciro Immobile przy piłce. Spokojnie broni teraz Jan Oblak. Ale uwaga, jest pod presją. Mario Hermoso teraz. Lemar. I Koke. Holuje piłkę. Co teraz wymyśli? Wybija piłkę z dala od bramki. Bardzo dobry, skuteczny blok. Nierozważne zagranie. Strata. Podanie przyjmuje Carrasco. Szansa! Czy przełamie impas? Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja.
Milinkowicz-Savic. Piłkę przejęli rywale.
Atletico Madryt bez problemu utrzymuje się dziś przy piłce dłużej niż rywal. Na pewno jednak oczekujemy po nich więcej. Drużyna tej klasy powinna wiedzieć, co zrobić z piłką. Gra się tak, jak przeciwnik pozwala. Im pozwala na sporo. Jeszcze tylko muszą to wykorzystać. Na dobrą sprawę powinni już prowadzić.
To może być groźne. Będzie kontra. Piłkę otrzymuje Milinkowicz-Savic. O nie, co tu się stało? Strata. Okazuje się, że pogramy tylko o minutę dłużej. Sędzia odgwizduje koniec pierwszej połowy na Olympiastadion. Zapraszamy na przerwę. Doskonała była ta pierwsza połowa w wykonaniu Ciro Immobile. Włoch jest w świetnej formie.
Nie da się przecenić jego udziału w pierwszej połowie tego spotkania. Poderwał swoją drużynę, strzelił wyrównującą bramkę i wkrótce się przekonamy, czy za tym golem pójdą kolejne. Na pewno go na to stać.
Tu i teraz właśnie rozpoczęli batalię.
No jeśli chodzi o to spotkanie w pierwszej połowie no, meczu, no, walka była niesamowita. No, tutaj jedna i druga drużyna walczyła e, jak lwy o tą piłkę. No ale jeśli chodzi o Lazio Rzym, to mogę wam jeszcze powiedzieć, e, że Lazio Rzym jest na piętnastej pozycji w, w lidze włoskiej, więc Serie A, więc no tutaj no słabiutko. Mają tylko praktycznie rzecz biorąc no mało tych punktów. Mają tylko trzy punkty, więc no słabo jak na Lazio. No i na pierwszym miejscu jest Inter Mediolan i Juventus Turyn jest na drugiej pozycji. To miał takie problemy z tymi transferami, z tą, z tym finansowym fair play. A C Milan na trzeciej pozycji, no i Lecce na czwartej pozycji, a Napoli dopiero na piątej pozycji, więc no e, mogą jedynie zagrać w Lidze Europy z taką grą. No ale przed nimi oczywiście e, jeszcze no, mecz ciężki, bo Napoli z kolei, jeśli chodzi o ten zespół, no to będzie grał właśnie z Pragą w Lidze Mistrzów, a mają w grupie, jeśli chodzi o to spotkanie, Real Madryt, Union Berlin, więc no i, no i ta Praga, tak? Więc no to też nie mają łatwej grupy, ale najtrudniejszą grupę ma Borussia Dortmund. No tutaj A C Milan i P S G i jeszcze Newcastle United naszpikowane też gwiazdami. Też szejkowie tutaj niestety mm, zarządzają tym zespołem. Więc no będzie bardzo ciężko Borussii tutaj jakby wyjść z tej grupy, no ale zobaczymy, jak to będzie dalej. Na razie przegrane spotkanie z P S G dwa do zera. No, bo oglądałem to spotkanie, no i tak, no pierwsza połowa ze strony Borussii była bardzo dobra, ale ta druga połowa to już taka ospała była, więc no już to tak średnio się to oglądało. Więc no teraz skupmy się na tym spotkaniu. Atletico Madryt na razie, jak widzicie, remisuje jeden do jednego z Lazio Rzym. No ale oczywiście jeszcze powiem o Atletico. Atletico, jeśli chodzi o tabelę La Liga Santander, na siódmej pozycji są. Na pierwszym miejscu jest Real Madryt, a na drugiej pozycji jest F C Barcelona, na trzeciej Girona, na czwartej Atletico Bilbao, no i na piątej pozycji Valencia, a na szóstej Rayo Vallecano, więc no tutaj Atletico też nie powala, jeśli chodzi o tą ligę, więc no tutaj słabiutko grają. No ale najbardziej słabiej to gra Lazio Rzym. No ale tutaj jest bój niesamowity, więc może zrobimy sobie jakąś zmianę na drugą połowę. Wrzucimy sobie może um, Lazzari wejdzie sobie za tego um, Marucic. Wejdzie sobie Pedro za Felipe Andersona. No i możemy wrzucić Romeo za, za Cagonini. Cagonini. No, niektóre nazwy piłkarzy są trudne, więc mi wybaczcie. No i teraz przechodzimy do drugiej połowy spotkania. Mam nadzieję, że tutaj jeszcze się coś rozwinie w tym meczu. Widzimy się po skrócie spotkania.
I oto ruszyła druga połowa pierwszego meczu fazy grupowej UEFA Champions League.
O, i to był książkowy odbiór piłki. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Trochę za wolno wracają do obrony. Morata teraz przy piłce. Uwolnił się spod krycia. Okazja! Gol! Przepiękne uderzenie z woleja w wykonaniu Griezmanna. Naprawdę palce lizać.
Spójrzmy w powtórce na to świetne dośrodkowanie. Idealnie to zagrał. No a potem był ten strzał z woleja. Idealnie podszedł pod piłkę i uderzył prostą nogą.
Mamy teraz wynik dwa do jednego. Ładnie rozpoczyna teraz akcję. Lemar z piłką. Piłka do Griezmanna. To może być gol! Jest! Dwie bramki przewagi! A ledwie chwilę temu świętowane było prowadzenie. Na tablicy wyników trzy do jednego. Molina. Dobrze to teraz robi, było naprawdę niebezpiecznie. Świetny teraz odbiór we własnej szesnastce. Na skrzydle jest sporo przestrzeni, może zaatakować. I nic z tego dośrodkowania nie będzie. Piłka pada łupem obrony.
Atletico postawiło dziś najwyraźniej na budowanie długich, cierpliwych akcji. Stąd też ten korzystny wynik. Chyba nic im tu nie może zagrozić. Zresztą właściwie nie dają rywalom do... Ale chwileczkę, chyba będzie bramka.
Gol! Drużyna potrzebowała tej bramki jak powietrza. Proszę Państwa, łapią kontakt. Jeszcze mają czas na wyrównanie.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. A z takiego bliska to nawet my byśmy chyba trafili, Tomku. Pewne wykończenie i zero szans na obronę.
A więc mamy trzy do dwóch. Atletico wznowi grę rzutem z autu.
Morata. Atletico atakuje. Może coś z tego będzie. Obrońca teraz ekspediuje piłkę byle dalej. O proszę, dobrze rozwija się ta akcja. Piłka do nogi Moraty. Okazja! Nie ma! Pokazał teraz klasę.
No i ciągle przegrywają tylko jednym golem dzięki fantastycznej paradzie. Świetna obrona w kluczowym momencie, Tomku.
Zmiana gotowa. Zaraz na murawie zamelduje się zawodnik z ławki. Nie ma gola, ale też być nie mogło, jak się w ten sposób wykonuje rzuty wolne. To był zdecydowanie nieczysty wślizg. Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną. Tak, sędzia teraz uznaje, że to wykroczenie zasługuje na żółtą kartkę.
Pełna zgoda, popieram decyzję.
Dobre podanie, może być groźnie. Do piłki dochodzi Griezmann. No i piłka drugi raz w siatce po jego uderzeniu. Ile radości dała mu ta bramka. I po tej bramce jest cztery do dwóch. Morata. Ale podanie przejęte. I z piłką Immobile. pięć minut do końca regulaminowego czasu gry. I Griezmann otrzymuje podanie. Znakomicie teraz przejmuje piłkę. Bez trudu teraz to broni. Romero. Ciro Immobile. Zobaczmy, czy mają jeszcze jakieś siły na te dwie dodatkowe doliczone minuty. Warto się czasem postarać, przycisnąć przeciwnika i w nagrodę zdobyć piłkę. Immobile! Trzeba było się teraz wykazać, bo to uderzenie mogło mu sprawić pewne problemy.
Widać, że nie obija się na treningach. Pewne rzucenie się do boku i niebezpieczeństwo zażegnane.
Koniec meczu! Nie udało się zdobyć punktów w pierwszym spotkaniu fazy grupowej.
Porażka wy...
Tu i teraz właśnie rozpoczęli batalię w tego.
No niestety, porażka ze strony Atletico, e, znaczy Lazio Rzym. No cztery do dwóch, no, no walczyli tutaj niesamowicie, no ale tutaj niestety, no Atletico wygrało to spotkanie. No i zdobywa te trzy punkty w fazie grupowej Ligi Mistrzów. No w rzeczywistości padł remis jeden do jednego, więc no jakby mają jeden. No i Lazio tak samo jeden. Najbardziej zdziwiło mnie to, że Lazio Rzym w FIFA dwadzieścia trzy ma jakiś taki dziwny herb. W ogóle to nie jest ten oficjalny herb, jakaś podró-, podróbka herbu, więc to, to tak brzydko wygląda. Dlatego ja nie mogłem znaleźć tego klubu, a tak to bym znalazł spokojnie po herbie. A tu jakiś taki dziwny. No mam nadzieję, że no, w E A Sports F C na pewno to będzie lepiej wyglądać, dużo lepiej. Eee, I na pewno będą oficjalne kluby, a nie jakieś takie podrobione herby klubów. No i już nie mogę doczekać tej gry. Ona jest dopiero chyba dwudziestego dziewiątego września, ale może jeszcze się data zmienić, może jeszcze być trzydziestego premiera, więc no zobaczymy, jak to będzie dalej. Kiedy mi gra dojdzie, no to też yy, właśnie od tego zależy. Jak się Wam podobało spotkanie, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie, ocencie. No i yy, możecie napisać, jakie się Wam bramki podobały w tym spotkaniu. No i trzymajcie się i do usłyszenia. No i oczywiście jeszcze zapraszam na kanał Sebastianixa, Christianix Games. Nie wiem, kiedy zacznie nagrywać. No i Wojtas Vlog przede wszystkim. Jak się Wam spodobają te kanały, to możecie dać suba, łapkę w górę. Na pewno będą zadowoleni. Więc do usłyszenia.